Hej, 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 co tam u was słychać? Zapraszam na dzisiejszy materiał.
Witam. Jestem Barbara i dziś będę lektorem przekazu Bogusława. Zamknij oczy na chwilę, zanim świat zdąży cię zalać swoim hałasem. Usłysz to, co było w tobie, zanim Matrix nauczył cię wątpić. To jest głos, który nie używa słów. To jest pamięć esencji. Ta część ciebie, która nie potrzebuje dowodu, że istnieje. Wewnętrzny spokój nie jest brakiem emocji, jest powrotem. Powrotem do miejsca, w którym nigdy niczego ci nie brakowało. Powrotem do tego, kim byłeś, jeszcze zanim system nauczył cię bać się samego siebie. W świecie zbudowanym z impulsów, powiadomień i cudzych narracji największą formą wolności jest chwila, w której wracasz do środka. Nie ucieczka od życia. Powrót do centrum, z którego wszystko w ogóle się rodzi. Kiedy wchodzisz w siebie głębiej, zaczynasz widzieć rzeczy, których inni nie widzą. To nie są wizje, to są warstwy pamięci, które odklejają się jedna po drugiej. Warstwa lęku, warstwa oczekiwań, warstwa roli, którą ci przykleili. A pod tym wszystkim cisza. Ta cisza nie jest pusta, jest żywa. To esencja, twoja prawdziwa, pierwotna tożsamość. Nienaruszona, nieprogramowalna, bezwzględnie suwerenna. Matrix boi się ludzi, którzy wracają do siebie, bo taki człowiek przestaje być przewidywalny, przestaje reagować automatycznie, przestaje gonić za uznaniem, przestaje podskakiwać na każde jego zawołanie. Człowiek, który wraca do swojej esencji, zaczyna widzieć świat jakby zza mgły. Nagle zauważa, że większość tego, co uważał za własne, było tylko narzuconą narracją, a wszystko, co szukał na zewnątrz, było w nim od zawsze.
Wewnętrzny spokój to nie jest stan ego, to jest stan istoty. Stan, w którym nic nie musisz udowadniać sobie ani innym. Stan, w którym przestajesz walczyć z rzeczami, które nigdy nie były twoje. Kiedy zaczynasz wracać do siebie, dzieje się coś subtelnego. Ciało się uspokaja, oddech robi się głębszy, myśli opuszczają tempo narzucone przez system, a twoja uwaga wraca do źródła, z którego wszystko w tobie wypływa. To jest moment, w którym po raz pierwszy od dawna czujesz, że naprawdę żyjesz. Nie w maskach, nie w rolach, nie w oczekiwaniach innych, tylko w sobie. Wracanie do esencji to jak wejście do domu bez drzwi, do miejsca, które zna cię bez wstydu i bez pytań, do miejsca, w którym nie istnieje presja, porównanie ani strach, do miejsca, które było w tobie nawet wtedy, kiedy myślałeś, że jesteś zgubiony. Spokój esencji nie potrzebuje, żeby inni cię rozumieli. Nie potrzebuje oklasków, nie potrzebuje potwierdzenia. Spokój esencji polega na tym, że wreszcie przestajesz zdradzać siebie nawet w drobiazgach. I wtedy dzieje się magia. Świat zewnętrzny zaczyna się zmieniać, bo twoje wewnętrzne przestaje być poszarpane. Spojrzenie łagodnieje, decyzje stają się czyste, a ty zaczynasz widzieć, że to nie życie było trudne. Trudne było życie z dala od siebie. Powrót do esencji jest jak powrót do źródła wody, z którego kiedyś piłeś, zanim zaczęto ci sprzedawać brudne zamienniki. Ta woda jest czysta, twoja, prawdziwa i każdy oddech, który bierzesz świadomie, jest jednym krokiem bliżej. Bliżej miejsca, w którym już nic nie musisz, w którym możesz być. Po prostu być.
To jest przekaz Bogusława dla tych, którzy tęsknią za sobą, którzy mają dosyć chaosu, którzy czują, że czas wrócić. Nie do świata, do siebie.